Za, e, za kolację z naszym burmistrzem, za przejażdżkę motocyklem. Pan burmistrz może oczywiście coś powiedzieć do tego, no bo ty wiecie, no.
Słuchajcie, mi już odebrało mowę. Jak już trzysta złotych poszło na starcie, to mi już odebrało mowę. Stwierdziliśmy tu z Łukaszem, że jak mamy trzysta złotych, dorzucamy dwie koszulki Poland Rock.
Dokładnie.
Mamy dwie koszulki Poland Rock, ale pytanie, czy ktoś da trzysta pięćdziesiąt.
Szukamy trzysta pięćdziesiąt złotych, drodzy Państwo. Jest trzysta pięćdziesiąt złotych.
Mamy trzysta pięćdziesiąt.
Czy tutaj będziemy mieli czterysta złotych?
Super.
Mamy czterysta złotych.
Jest czterysta złotych.
Szukamy czterysta pięćdziesiąt złotych, drodzy Państwo.
Dobra.
Mamy czterysta złotych już po lewej stronie. czterysta pięćdziesiąt, czterysta złotych po lewej stronie. Jest pięćset złotych. Jest pięćset złotych. Mamy tutaj pięćset złotych z przodu. Jest pięćset złotych.
Super, pamiętajcie, że na obiad w Góreczniku, przejażdżka na motorze, trasa dowolna, jaką sobie wybierzecie, miasto i gmina, możemy wszystkie kąty zwiedzić.
Trzy. Czekajcie, czekajcie, bo drodzy Państwo, po raz słyszeliście, powiedział trasa dowolna. Dobra, słuchajcie, kochani, mamy pięćset. czterysta pięćdziesiąt złotych, tak, czterysta pięćdziesiąt złotych mamy po raz pierwszy. Czy zobaczę pięćset złotych? czterysta pięćdziesiąt złotych mam po raz pierwszy. czterysta pięćdziesiąt złotych mam po raz drugi. Czy za czterysta?
Jest pięćset!
Jest pięćset, jednak, jednak jest pięćset złotych.
Mamy pięćset złotych!
Złotych, drodzy Państwo, pięćset złotych po raz pierwszy. pięćset złotych, czy dostanę pięćset pięćdziesiąt złotych? Szukamy.
Jest pięćset pięćdziesiąt? Jest pięćset pięćdziesiąt złotych!
Mamy pięćset pięćdziesiąt złotych. Mamy pięćset pięćdziesiąt złotych. Yy, czy dostanę sześćset złotych? pięćset pięćdziesiąt złotych już mamy. Szukamy sześciu stówek. Szukamy sześciu stówek. Rozglądam się na prawo. Jak tam prawa strona? Nie widać. Prawa strona nie. Lewa strona E E. Czyli... I oczywiście, drodzy Państwo, nie. Czy pan podnosił rękę, czy pan komuś machał? E, chyba komuś machał. Dobrze.
Ale to był, to był mój ojciec, to był mój ojciec.
sześćset złotych.
Przedłużamy, siedemset złotych. Kto daje siedemset złotych?
Czy znajdziemy Państwa siedemset złotych? Może, może siedemset złotych. Poszukajcie w portfelach, bo tym razem kartami nie możecie płacić. Czy szukamy siedemset złotych? sześćset pięćdziesiąt złotych już mamy. sześćset pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. sześćset pięćdziesiąt.
Jest! Mamy siedemset!
Jest siedemset. Bo za dużo ludzi na ręce podnosi do góry. Dobra, słuchajcie, ile mamy? siedem?
siedemset, mamy siedemset.
siedemset złotych mamy, drodzy Państwo, po raz pierwszy. siedemset, drodzy Państwo, złotych mamy po raz drugi. I nagle wszyscy Państwo macie ten swój głos. siedemset złotych po raz...
Sprzedane! Zapraszamy na scenę!
Burmistrz może Andrzej od razu wyjdzie.
Mamy czterysta.
Oto zwycięzcy kolacji z burmistrzem, tak?
A czy mamy kto złoty lusterko?
Tak jest.